Cześć wszystkim. Jesteśmy w Niedzicy koło zamku i dzisiaj idziemy w Pieniny Spiskie czerwonym szlakiem. Proszę bardzo. Zaczynamy nową taką mini wycieczkę na górkę Żar z wieżą widokową. Jesteśmy ciekawi, jaka to jest wieża widokowa. Zobaczymy. Takie słoneczne klimaty dzisiaj. Pogoda taka troszkę na dwa razy. Zobaczymy. To na razie. Taki pierwszy widoczek z tej drogi. Reszta już poszła naprzód. Tam na dole jest jezioro Czorsztyńskie. A my idziemy przed siebie. Tam są ruiny zamku w Czorsztynie. O, tutaj. W tym miejscu. A tu jak się odwrócimy, widać przysłonięte Tatry. Proszę, słoneczko tam na zbocza uderza. A my idziemy dalej.
Wyłączam. Dobrze cię znam. Widziałam ten ruch palcem.
Ojejku, jejku. I takie rzeczy. Ładna, pogoda ładna. Tu jest rowerowa trasa i trasa piesza. Czerwonym szlakiem. Ona idzie aż do... Czerwony szlak prowadzi aż do Chochołowa prawie. Ten szlak czerwony. On wychodzi tam od spod niebieskiego. Jest start. Nie wiem jaka nazwa tego miejsca, tej przełęczy. I idzie tędy właśnie do Chochołowa. Doszliśmy do takiego rozwidlenia.
Ale idziemy, droga, szlak jest tam. Ale my troszeczkę odbijamy w tym, bo jest tutaj sam lód. I przejdziemy taką drogą leśną troszeczkę. Bezpieczniejszą, bo tam można się wykorbić tak zdrowo. A i tak to się łączy później z tym. Na mapie tej turystycznej jest tędy szlak. No zobaczymy. Proszę bardzo. Oj. Tu jest rozwidlenie szlaków. To jest właśnie żółty. Do Falsztyna idzie 45 minut. A tu idzie do Łapsze, Pyszne, Łapsze, Niżne, przepraszam, godzina. A my idziemy dalej. Dursztyn, godzina, Łapsztyn, wyższy. Dursztyn, tym czerwonym. Proszę bardzo. No zobaczymy. To jest żółciutki. Teraz będziemy szli dalej czerwonym. Idziemy w kierunku wieży widokowej. Aż ciekawy jestem tej wieży. To co oglądałem, to przemilczę ten temat. <laughs> Jeszcze godzina, która przeszła chyba. Nie wiem, czy ci złapię. Na razie. Oj, teraz podchodzi pod ten wzniesienie. Nie wiem, czy to jest nawet. Oczywiście górki z boku. A my idziemy takim tym. To jest chyba takie najbardziej strome podejście tutaj. Na całym szlaku. Tutaj co my idziemy. A tutaj później odbijemy w tą stronę. O, tak, ten znak pokazuje. Pójdziemy tam. Czy to znaki wiosny?
Nie szukam.
Za wcześnie jeszcze.
No, ale to jest...
Jeszcze do połowy lutego. Jeszcze śnieg będzie to.
Ale to...
To jakby coś. To by było śniegu, to może być.
I tyle. I co powiesz o tym szlaku?
Porywające jest. Porywające aż brak słów.
Nie. Kto robi szlaki długodystansowe, to tak, ale to dla nas to...
Może najlepsze przed nami. Cieszymy się tym.
A właśnie, to... Czy ta polana, czekam na tę polanę. Ona nie powinna być niedługo.
To nie była tam ta polana, tamta?
Nie, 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 bo to widać jest te jezioro Czorsztyńskie stamtąd. Tam jeszcze kawałeczek. Dobra, na razie tyle. Oj, żeby cokolwiek zobaczyć, to trzeba stamtąd, co jest Teresa, przyjść aż tutaj. To jest poza szlakiem. Kawałeczek. Widać trzy korony, tam Sokolicy, na stronę Sokolicy. No stąd jest ładny widok. Dzisiaj nie widać Tatr, bo Tatry są za chmurami. Ale ładnie by było. I tyle, idziemy dalej. Może coś tam jeszcze zobaczymy. I jesteśmy na tej górce Żar z wieżą widokową. Zobaczymy, co to jest. Przepraszam, to jest platforma widokowa, nie wieża. O.
Ja się boję na to wchodzić.
Chodź, chodź.
Mam wrażenie, jakby się miał zawalić za chwilę.
Nie, no nie. No pokaż się.
Zajebisty widok.
Pokaż się tu. Dobra, idę do ciebie tam. Pieniny Spiskie, Żar 883. Niesłusznie zwany Braniskiem. Tak. Tu jest. Można sobie podbić piecząteczkę. My nie zbieramy tego akurat, ale kto zbiera, to Można tego. Idziemy do góry, idę do góry. Popatrzeć. No ona potrzebuje. Uuu, bardzo lichutka ta wieża. Wow, to są... No faktycznie to trzeba uważać. Nie polecam tej wieży.
Tutaj bazie są, widzisz?
No nie widzę, bo na razie wchodzę. Ja się też boję. <laughs> Bo widziałem tam urwaną tę.
Boisz się? No.
Aż to wszystko skrzypi.
Szybciej tak jakby się za chwilę zawalić. Tutaj o, na wprost jest bazie.
Tak, no widzę.
Znalazłam wiosnę.
Widzę, o Jezus Maria. Bazie. Powiem tak. O, widać Gorc.
O, widać wieżę widokową na
Lubaniu.
Lubaniu. Możliwe.
Tak, to jest Lubań. Tu jest Lubań za tym drzewem. O, tutaj. Tam
O, tam na wprost.
jest Gorc. Gorc. Widać ładnie jezioro Czorsztyńskie, ale no parę drzew tu jest niepotrzebnych. Bo by widok był ładny.
To na tą stronę nie widać w ogóle nic.
Na drugą stronę nie widać nic, są drzewa tylko.
No.
Proszę.
Tam lekkutka przecinka i showroom. Tam jeszcze nie.
Tak.
I kończymy naszą wycieczkę dzisiaj, taką spacerek niedzielny na górę Żar w Pieninach. Jakie to są Pieniny? Spiskie. Spiskie, dobrze mówię? Pieniny. Spiskie, dobrze. Jezioro. Jeszcze raz się powtórzę, tam jest wieża widokowa na Lubaniu, cała trasa w stronę Turbacza. Szkoda, że nie widać bardzo i bardziej, ale i tak jest dobrze. Tutaj widać Trzy Korony. Chałupka jakaś. Fajne miejsce. I cóż. Trafiliśmy na taką pogodę, jaka jest, ale nie ma co narzekać. Ta trasa od 1 do 10, bym tak powiedział 5, więcej nie, bo dużo idzie się lasem, a takich miejsc widokowych to jest chyba tylko dwa razy. Tutaj i tak przed samym Żarem jest polana, co widać, powinno być widać Tatry, ale dzisiaj była pogoda taka, jaka była. To... Ale taki na taki spacerek z Niedzicy, od zamku można sobie przejść. W lecie na pewno jest krócej, teraz trzeba troszkę uważać, bo jest ślisko. Dużo lodu jest. Proszę, widok jest bardzo ładny. Wszystkich pozdrawiamy gorąco i zapraszamy na wycieczki z nami, nie tylko. W góry zwłaszcza. Jeszcze raz przyjadę. I na razie. Do następnej wycieczki.